No, dobry wieczór, to postkomentum postkomentum będzie. Już na samym wstępie uprzedzam, że na końcu, już po całym materiale, czyli jak skończę gadać sobie tutaj do Was rzeczowo, będzie nierzeczowo, czyli tak zwane testowanie, które sobie czasem nagrywam, włączam kamerę, jak sobie na przykład gadamy z panem M, a ewentualnie ze Stefankiem, chociaż Stefanek nic nie mówi, ale pan M bardzo, to sobie wtedy nagrywam, a potem puszczam, bo wychodzą czasem fajne dialogi. Często, gęsto. Postkomentum, moi drodzy, na dobranoc i na dzień dobry, gdyby ktoś rano wstawał i chciał posłuchać Jakubowskiego. Od czego zaczniemy? Od tego, moi drodzy, <clears throat> że bardzo się cieszę z faktu, że nastaje wiosna. Kwiatów pełno ci u nas, u nas, u nas w parku. Trzy razy powiedziałem u nas. Zanotujcie to. Trzy... <laughs> Ja zrobię teraz. Trzy razy, <laughs> gdyby ktoś nie wiedział. Trzy razy u nas w parku kwiatki widziałem, byłem. Chyba się zawiesiłem. Nie, kochani, spokojnie, ja sobie robię. Postkomentum. No, postkomentum jedziemy postkomentami. Angelika 724. Miriam gdzieś mówi... A, bo to w ogóle tak, od czego będzie się odnosiło postkomentum? Głównie do komentarzy waszych po moim ostatnim filmie, czyli o tym, w którym opowiadałem sobie rzeźko i sprawnie o tym, co oglądałem u innych youtuberów ulubionych moich. I bardzo się skupiłem na rozmowie Atora z Miriam Shadet. Ktoś mi tam zarzucił, że Shadid. No jakie Shadid, kurwa? To, że Ator mówi Shadid, to nie znaczy, że ona się nazywa Shadid. Jest napisane Shadet, więc ja mówię Shadet. I zawsze się przedstawia jako Miriam Shadet. Nagle się zrobiła Shadid? No, pomyślmy chwilę. Albo i może lepiej nie. Angelika 724. Miriam gdzieś mówiła, że robi coś postinteresownie, bo ja tego nie zarejestrowałam. Wiesz, trzeba z czegoś żyć. Ty masz sklepik, czemu ona nie może mieć reklam? No, tylko Angelika 724. Różnica polega na tym, że ja mam sklepik i sprzedaję koszulki, a nie sprzedaję tego, co mówię, bo inaczej musiałabyś zapłacić za to, żeby mnie słuchać. To jest ta różnica. Cześć, chłopaku. Właśnie przyszedł mój piękny książę. Dzień dobry, szeryfie. Czy piesio, dla tych, którzy nie wiedzą, Hiltonek zwany Stefankiem. Dzień dobry. Cześć. Przyszedłem. Się powycierać w kanapę. Wyspałeś się? Tak? A co tak jesteś? Nie no. A, się podzapałem. On przyszedł zrobić obchód, wytrzeć się w kanapę i idzie dalej. W kimę. Ogonek oczywiście chodzi za helikopter. Tak, i jestem. Prychnij sobie jeszcze.
No. Gdyby ktoś nie wiedział, to jest szeryf ulicy właśnie. Teraz dogląda ulicy przez okno. Hilton, Stefanku, co ja tu mam? Nie, on musi pooglądać, co się dzieje na ulicy, bo on tu pilnuje. On tu mieszka i rządzi. To jest jedyny pies na tej ulicy tak naprawdę. W dzielnicy jesteśmy właśnie taki, ale do tego zajdę za chwilę, bo to bardzo ważny element jest. Więc moja droga Angeliko 724, <clears throat> mnie nie chodziło o to, że każdy, no wiesz, trzeba z czegoś żyć, jak napisałaś. Oczywiście, że trzeba z czegoś żyć, ale jeżeli ja na przykład piszę artykuły lub felietony do różnego rodzaju czasopism i lub czasopisma, to oczekuję za to zapłaty, ponieważ jest to moja praca intelektualna i z tego żyję. A nie mówię wydawcy danego czasopisma, słuchaj, wiesz, ja to robię pro publico bono, ale zapłać mi. Bo to jest różnica. I wiesz, może inaczej, ja wiem, ja nie chcę z wami dyskutować na ten temat, chociażby dlatego, że mamy dwie zupełnie inne perspektywy. Ja pani Miriam Shadet czy Shadid po prostu nie lubię. I będę do niej uprzedzony, przykro mi, naprawdę, przykro mi, znaczy nie jest mi przykro, kurwa, nie jest mi przykro, jestem uprzedzony po prostu i będę wygłaszał swoje opinie. Mam na temat pani Miriam swoje dobre zdanie i znajduję w niej dużo pozytywnych i dobrych cech i działań również, jak również bardzo krytycznie patrzę na jej działalność. Głównie dlatego, że jestem uprzedzony, a nie zaślepiony Angelika 724, bo trzeba na wszystko patrzeć bardzo obiektywnie. Przynajmniej starać się. Ja wiem, obiektywizm jest cholernie trudny, bo o wiele prościej jest być subiektywnym. Natomiast sam taki jestem, więc wiem, że trudno jest być obiektywnym, bo jestem bardzo subiektywny, ale jednak... I koniec, no. <laughs> To był mój cały komentarz. Ty masz sklepik, czemu ona nie może mieć reklam? Ja też mam reklamy. Tylko ja nie czekam na włączenie reklam po to, żeby powiedzieć coś, co chcę przekazać jako wiedzę, jako informację, jako komentarz. No, to tak. Tu. Max Pająk. Cześć Pająk. Dzień dobry Pająku. Ty pajączaki mi się rozlazły w ogóle po kuchni. A co ty robisz, gdzie ty robisz? Pani Miriam chyba mówiła, że w Koranie, mówi Max Pająk, że w Koranie jest mowa o zabijaniu niewiernych. A w końcu to nie jest Koran, tylko dżihad, który powstał jakieś 300 lat po śmierci Mahometa. Zostawię komentarz bez komentarza. Max Pająk jeszcze raz, można się wyleczyć z rudyzmu, trzeba osiwieć. Nie widziałem siwego rudego, szczerze mówiąc. <laughs> Dyndus 99, bardzo dobry materiał, Markel jak zawsze. Dziękuję, no nie jak zawsze, czasami daję dupy w materiałach, gadam głupoty i w ogóle, nie zdarzę, nie przesadzajcie, kochani, nie bądźcie psychofanami, no bo. No nie no, bądźcie, albo nie, no nie, nieważne.
Anna Pan, mieszkam w Polsce, mam wrażenie, że funkcjonuję w zbiorowej schizofrenii. Z jednej strony KOD, Komitet Obrony Dupy, i lewaki, z drugiej moherowy dżihad. Totalne skrajności. Patrząc jednak na to, co dzieje się w Europie Zachodniej i żeby nie było, podróżuję całkiem sporo, chyba niestety coraz bliżej mi do opcji moherowej, gdyż dla swojej rodziny nie chcę takiego cyrku i nieszczęścia, jakie przeżywa naród niemiecki. Bądźmy tolerancyjni, ale nie bądźmy głupi. I to jest piękne, ostatnie zdanie twoje, Anna Pan, jest po prostu pięknym podsumowaniem i uznałbym to za motto przewodnie każdego z nas i was, którzy chcemy żyć w normalnej Europie. Bądźmy tolerancyjni, ale nie bądźmy głupi. To tak jak gdyby a priori tego, co powiem za chwilę w odniesieniu do innych komentarzy ludzi, którzy prawdopodobnie oglądają mnie od niedawna, więc wygłaszają swoje dziwne tezy na temat islamu i wiary w Boga. Moi drodzy, można być muzułmaninem, a jednocześnie patriotą polskim. Ja nie wiem, który raz już to mówię, ale mówię to po raz kolejny i będę mówił do końca swoich dni. Można być patriotą polskim, można wyznawać religię typu islam i nie trzeba być do tego terrorystą, ani nie trzeba przestrzegać prawa szariatu. Można być osobą wierzącą i normalną. Można być zwyczajnym człowiekiem, a jednocześnie gejem i gejem i jednocześnie zwyczajnym człowiekiem. To jest wszystko do połączenia i do pogodzenia. Jak ktoś widzi sprzeczności zero-jedynkowe między tym, to powinien udać się do lekarza pierwszego kontaktu po skierowanie do psychiatry. Będzie czekał co prawda 27 lat w kolejce, ale może kiedyś ktoś mu pomoże. Maxine Caulfield, a może Hania S. na kozetce? Mówisz o Hani Smoktunowicz? Tej słynnej Hani Smoktunowicz. Wolałbym nie mieć tej osoby u siebie na kozetce. Dezynfekcja dużo kosztuje. Lucy, Lucy, nawróć się do Boga. Po pierwsze do Boga napisane razem, ale z dużej litery Bog. No dobrze. Nawróć się do Boga. A skąd wiesz, że nie jestem nawrócony do Boga? Z czego wywnioskowałam? Że nie przeczytałam, nie doczytałam? Może? Tak, no. Breslavia 007, sorry, ale z Atora to się wypisałem. Breslavia, no to się... No. Oak tak, moja pierwsza myśl, młody Witold Gadowski. Znaczy, niby ja? Ej, ja nie mam tylu zmarszczek, daj spokój. No wiem, młody, ale Witold Gadowski to jest osoba, którą pasjami ogląda moja mama. Wszystkie jego vlogi ogląda i w ogóle. Ja Witolda Gadowskiego od czasu do czasu oglądam, bo facet ma do powiedzenia dużo. Niestety dla mnie to jest oczywiście Marcin, nie zaczepiaj Stefanka, bo nagrywam. Nie zaczepiaj Stefanka, bo nagrywam. No. No bo on się od razu cieszy i ogonem macha. Słuchajcie, dla mnie Witold Gadowski mówi rzeczy, które są mi bardzo po drodze i które są w zgodzie z tym, co ja uważam i facet generalnie jest ogarnięty, ale dla mnie on zbyt nudno mówi. To znaczy Witold Gadowski ma bardzo ciekawe rzeczy do powiedzenia, ale niestety nie ma charyzmy. Dla mnie on mi przypomina w ogóle takiego zmęczonego żółwia na tym ekranie. Taki jest w ogóle z tym przymrużonym okiem, jakby się przebakał na maksa, a jednocześnie nie miał zielonego pojęcia, czy jutro wstanie, czy nie. Trochę więcej powinien entuzjazmu w siebie tchnąć, na przykład wciągnąć sobie kreskę przed nagrywaniem. Może by mu to pomogło. Nie namawiam do narkotyków, oczywiście ja też jestem antyprzeciwny i w ogóle i tak dalej, ale akurat Witoldowi Gadowskiemu, który mieszka w Warszawie przepełnionej narkotykami wszędzie tu i ówdzie, to może by pomogło nawet. Czekaj, bo muszę to przeczytać jeszcze raz. Martus Kaks 1. Mówimy o tym Mielcu, w którym pracodawca powiedział Polakom, że mogą wypierdalać, bo Ukraińcy przyjdą na ich miejsce. Piszesz tak, Martus Kaks 1, to ci ludzie zamiast robić strajki nie mogą zgłosić pracodawcę do sądu? Rozumiem, że nie mieszkasz w Polsce. To jest koniec mojego komentarza. Katrina E. O właśnie, Katarina E. YouTube mi anulował subskrypcję. Właśnie, moi drodzy widzowie, posprawdzajcie sobie, bardzo was o to proszę teraz. Sprawdźcie sobie, ci, którzy są pewni, że zasubskrybowali mój kanał, czy nadal jesteście subskrybentami mojego kanału, bo się okazuje, że YouTube wywala mi subskrypcję. Ja tak jak stanąłem na 3,5 tysiąca subskrypcji, tak nadal mam 3,5 tysiąca subskrypcji, a od tego czasu oglądalność moich filmów zwiększyła się z 500 średnio na 1200 średnio. A subskrypcji tyle samo. Więc ja bym był bardzo ciekawy tego, czy takiego feedbacku od Was, takiej informacji zwrotnej, czy ci, którzy zasubskrybowali mój kanał kiedyś, nadal są jego subskrybentami. Żeby się nie okazało, że nie są. Bardzo proszę o tą informację. Patryk 38. Ja wiem, czemu nie lubisz Miriam, bo jest tak piękna, że zaczynasz wątpić w swój homoseksualizm. To jest właśnie jeden z takich komentarzy, który powoduje, że bardzo trudno rzucić mi palenie, ale postaram się <clears throat> nie odpalić tego papierosa do końca filmu. Patryk 38. Nie lubię Miriam, bo jest piękna, że zaczynam wątpić we własny homoseksualizm. Wiesz co? Jeżeli zaczynasz wątpić w to, kim jesteś, to znaczy, że nim nie jesteś. A ja Zmartwię cię albo nie. <clears throat> Homoseksualistą się czy urodziłem, to nawet nie wiem, bo nie analizowałem tego. Ale wątpić mój homoseksualizm tylko dlatego, że jest ładna laska? Ty wiesz, ile ja znam piękniejszych od Miriam Shaded kobiet, które są moimi przyjaciółkami, są w moim otoczeniu i nie wywołują u mnie efektu wątpliwości w mój własny homoseksualizm. Wręcz przeciwnie. I to nie jest obelga, a komplement. Dla tych, którzy używają mózgu, będzie to oczywiste. Miriam Shaded jest piękna i owszem, ale z pięknem często idzie w parze parę innych cech, które już wymieniłem. I to nie jest dlatego, Patryk 38, że piszesz, ja wiem, czemu nie lubisz Miriam. Poza tym ja nigdy nie powiedziałem, że ja Miriam nie lubię. Ja powiedziałem, że ja mam wątpliwości co do tego, kim ona jest i nie podoba mi się sposób, w jaki się prezentuje publicznie. A prezentuje się tak, że próbuje ugrywać rzewnymi historyjkami swoją własną bajkę, a to już tak trochę trąci hipokryzją. Tak bym to nazwał. Browar 69. Z tymi Ukraińcami to wcale bym nie bagatelizował zagrożenia. Plują jadem na lewo i prawo, Polaków mają za podludzi. Może jeszcze nie wybuchają, ale jest ich już prawie tyle, co Arabów w Niemczech. Nasz kraj jednak ma o ponad połowę mniejszą ludność. Już nawet reklamy w telewizji publicznej lecą po ukraińsku, bo korpo wyhaczyło, że nową grupę klientów. Następny krok to język ukraiński jako drugi urzędowy. Komentarz zostawię bez komentarza, Browar 69. No, przepraszam, ale tu nie ma co komentować. Napisałeś wszystko, co właściwie musiałbym powtórzyć to, co napisałeś i się podpisać pod tym, co napisałeś. Marcin Kępski, też ładny wpis, długi, więc wytnę trochę, ale piszesz, że śledzisz mój kanał od dłuższego czasu. Fajnie, dziękuję bardzo. Bardzo się cieszę, jeżeli ktoś słucha mnie dłużej niż dwa odcinki i przynajmniej ma pojęcie o tym, co mówię. A ty, Marcinie Kępski, widzę, masz. Mam 24 lata i podobnie jak ty wyjechałem za granicę nie tyle za pieniędzmi, a pogoni za marzeniami. Ale chciałem zwrócić uwagę na to, co powiedziałeś o niewolnictwie w Polsce. Pan swojemu niewolnikowi oprócz pracy zazwyczaj zapewniał dach nad głową, jedzenie i często pozwalał mu mieć rodzinę. Pod przykrywką demokracji w Polsce, jak i w innych krajach nadal jest niewolnictwo. Wystarczy spojrzeć na co starcza osobie żyjącej w Polsce, analogicznie do tego, co napisałem powyżej. No i kolejny komentarz, który już pozostawię bez komentarza. No, albo nie, no, skomentuję. Słuchajcie, niewolnictwo, to współczesne niewolnictwo polega właśnie na tym, że wmawia nam się, że musimy pracować. To jest obowiązek. Gdzie wcale praca nie jest obowiązkiem. No bo albo jesz dobrze, albo jesz źle, to wybór należy do ciebie. Nie musisz pracować. Możesz jeść trawę, no to jest twój wybór. A możesz jeść mięso, tylko zarób sobie na nie. Jeżeli chcesz zarobić, to idź do pracy, ale to nie jest przymus. A wmawia nam się, że praca jest przymusem.
No sieje trochę anarchię, wiem, ale ta anarchia może być bardziej korzystna w obecnych czasach dla nas niż ta tak zwana demokracja połączona z kapitalizmem, Matko Boska. I to mówi muzułmanin. Wrajos Charmandre, piszesz, Ator jest niebezpiecznym człowiekiem, a tak? Nie widziałem go ze strzelbą, ale no dobrze. Piszesz, że miesza w głowach bardzo młodym ludziom i manipuluje nimi. Nic o tym nie wiem. Ale nie oglądam Atora aż na tyle, także tyle czytam, że czytam twój komentarz. Wmawia im, że Europa płonie. No kurwa, bo płonie, ja też to mówię. To jestem niebezpieczny? Że muzułmanie są źli, że Szwecja jest totalnie zrujnowana. No ja też to samo mówię, jestem zły? Podburza młodzież przeciwko pewnym grupom społecznym. No ja akurat nie wiem, czy nie podburzam. Typowy niebezpieczny populista, do tego bardzo nierzetelny, nie wiadomo skąd bierze informacje, bardzo często myli fakty. Nie polecam oglądania jego produkcji dla zdrowia psychicznego, są lepsi dziennikarze i obserwatorzy rzeczywistości, którzy mówią prawdę, a nie to, co widzowie chcą usłyszeć. Wrajos Charmandre, no co do drugiej części to nie będę się wypowiadał, natomiast co do pierwszej, no ja też uważam, że Europa płonie, że muzułmanie, może nie muzułmanie, a islamiści, bo akurat Ator jest typowym przykładem tego, że zamiennie używa się słowo muzułmanin i islamista, czyli osoba, która wierzy, która jest wierzącą osobą wyznającą islam jako religię, jest osobą, która uznaje islam za doktrynę polityczną. Tak się różni, tym się różni muzułmanin od islamisty. I tu jest to używane przez Atora zamiennie, bardzo źle zresztą, ale Europa płonie, a Szwecja jest w totalnym zrujnowaniu i to jest prawda. Tyle w temacie. Polecasz mi również Wrajos Charmandre Włodka Markowicza? Zobaczę chętnie, bo mówisz, że 3 godziny z 1,5 godziny bardzo rzetelna informacja na temat sytuacji w Ukrainie. Dobrze, zobaczę. Ale się tu rozgorzała dyskusja, o Jezus Maria, aż nie będę tego czytał. Cześć chłopaku, dzień dobry, zobaczcie, to przyszedł Stefanek. Stefanek przyszedł, tak? No Stefanek przyszedł, merda ogonkiem, bo on w ogóle, słuchajcie, on łaknie atencji, no. Takie moje słonko. Co tu mamy jeszcze? To ja. Mam nadzieję, że w prędkości 2.0 oglądałeś. No nie oglądałem w prędkości 2.0. Predator Cube. Grzebień. Mówi ci to coś? Tak, takie narzędzie do czesania włosów. Podobnie jest jak szczotka i coś innego. Ale co, sugerujesz, że jestem nieuczesany? No jestem, bo ja nie korzystam ani z grzebienia, ze szczotki. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz się czesałem. Naprawdę. Nie pamiętam. Jeżeli w ogóle mam uczesane włosy, to tylko dlatego, że byłem akurat u fryzjera, który to zrobił za mnie, bo ja nawet nie mam szczotki ani grzebienia. Zresztą uważam, że osoby ładnie uczesane są równie podejrzane jak te, które mają piękny charakter pisma. To znaczy, że ukrywają za pięknem wypracowanej stylistyki nic. Albo mało.
Rozejrzyjcie się wokół. Ludzie z bardzo pięknym, kaligraficznym sposobem pisania to są z reguły osoby, które naprawdę mają bardzo niewiele do powiedzenia i pomyślenia. Podobnie jak osoby starannie uczesane. A co do terroryzmu, piszesz Predator Cube, to akurat muslimy mają niewiele z tym do czynienia, tajne służby za tym wszystkim stoją, zgadzam się. Tak jak w Polsce wszystkie niewyjaśnione zgody i seryjni samobójcy, więc przestaw się już na myślenie swoje, a nie mediów. Tego zdania w ogóle nie zrozumiałem, Predator Cube, bo jak mam się przestawić na myślenie swoje, a nie mediów, skoro ja zawsze myślę po swojemu, a media raczej są dla mnie doinformatyzowaniem, a nie źródłem informacji. Ale pewnie jesteś jednym właśnie z tych, którzy oglądają mnie od niedawna i niewiele wiedzą na temat tego, skąd czerpię inspiracje i informacje. Nieumieralny. Dobrze Cię znowu widzieć, Ator moim zdaniem śmieszkując często jest infantylny, dodatkowo idzie w ilość vlogów, a nie w jakość. Twoje zdanie na temat Atora szanuję. Aleksandra A. To jest właśnie ciekawe i to pod właśnie tą moją niedzielną herbatką, gdzie powiedziałem, co myślę na temat Miriam Shaded Vel Shadid. Aleksandra A. Minuta 5:10. Osoba, która niesie prawdę i naraża swoje własne życie, jest nastawiona na korzyści? Znak zapytania. Serio? Ten, kto publicznie krytykuje szatański islam, jest permanentny na celowniku. To bardziej opłaca się krytykować Kościół katolicki, przynajmniej za to nikogo nie zabijają. Posądzanie o cele merkantylne, cokolwiek to znaczy, osoby, która przestrzega nas wszystkich przed śmiertelnym niebezpieczeństwem, jakie niesie ze sobą ta chora ideologia, jest po prostu bezczelne. A to mówisz o mnie, że co? No tak odniosłem wrażenie, że jestem bezczelny, ponieważ skrytykowałem Miriam Shadid. Dobrze. Mówisz, Aleksandra A, bo to ważne i to na koniec, o tym, że to osoba, która niesie prawdę i naraża swoje własne życie i że ja niesłusznie mówię, że jest nastawiona na korzyści. Czy Miriam Shaded niesie prawdę, to pozostawię jak gdyby do waszej oceny, bo ja nie chcę tego oceniać. Moim zdaniem... <clears throat> Dobra, nie chciałem. I naraża swoje własne życie, piszesz, Aleksandra. A czym naraża swoje własne życie Miriam Shaded, mieszkając bezpiecznie w Warszawie jako chrześcijanka? Bo ja jestem muzułmaninem sufitą, w dodatku gejem, mieszkającym w aglomeracji, w której 45% stanowią muzułmanie, a ostatnio się przeprowadziłem do dzielnicy, w których muzułmanów jest bardzo wiele. Tylko dlatego, że nadaję po polsku, prawdopodobnie jeszcze żaden nie wyczaił tego, co mówię, a mówię treści bardzo antyislamskie, chociaż jestem muzułmaninem i to też jest ciekawe. A antyislamskie właściwie bardzo antyislamistyczne, czyli jestem przeciwnikiem doktrynalizacji religii jako doktryny politycznej, jako zjawiska politycznego. Przypuszczam, że gdyby moje vlogi niektóre zostały przetłumaczone na język angielski i odtworzone w kilku meczetach w Birmingham, to byłbym osobą numer 1 poszukiwaną w tym mieście do tego, żeby ją ściąć. Swoim stylem życia i swoim głoszeniem tego, mówię o sobie teraz, tego, że islam jako religia została wypaczona i wykorzystana jako ideologia, która w tej chwili zagraża właściwie samym wyznawcom. Za takie słowa w bardzo wielu meczetach nie wyszedłbym z meczetu. I ty mówisz, że Miriam Shaded ryzykuje swoje własne życie. Okej. I tak na koniec dla rozbawienia. Krzychu P. Hitler jak wirówka na najwyższych obrotach, świetne hasło. No tak, no tak to robiłby na 120, na 1200 obrotów. <laughs> Kochani, koniec, koniec, bo już długo, długo. Bo poza tym chce mi się palić, a obiecałem, że do końca odcinka nie zapalę papierosa. To teraz <clears throat> czeka Was trochę rozrywki w postaci, jak ktoś chce, może już iść spać i wyłączyć, bo w tej chwili się skończyło właśnie pogadanka. Jak ktoś chce, to jeszcze niech zobaczy sobie nasz dialog z Marcinkiem przed nagraniem. Mnie rozbawił, jak go oglądałem. <laughs> Ja sobie w ten sposób ustawiam głos i ostrość też sobie obserwuję, jak się kamera zachowuje, bo moja kamera głupieje. A moi drodzy, tymczasem życzę Wam bardzo udanego poniedziałku i początku tygodnia. I zjedzcie coś dobrego na śniadanie, na przykład jajko sadzone z ananasem. To już mówię, a ja to lubię ananasa i jajka, wiecie, że ja lubię jajka i ananas. Zapraszam w takim razie, jeśli ktoś chce oczywiście, do oglądania testowego nagrania Jakubowskiego i pogadanki jego. Dobranoc, moi drodzy, liczę na Wasze gromkie komentarze. I tak gwoli jasności, bardzo mnie cieszy coraz większa ilość nowych osób, które komentują i mało tego, zwłaszcza tych, którzy nie boją się komentować krytycznie. Ja bardzo lubię komentarz krytyczny. Owszem, że lubię te wszystkie komentarze, tam Michał, jesteś fajny w ogóle, ale ci, którzy się nie zgadzają, a jeszcze uzasadniają, dlaczego się nie zgadzają, to jest fajny przyczynek do tego, żeby sobie podyskutować. A podyskutować wcale nie oznacza obrażać się, wyzywać i się w ogóle szczelać focha. Nie, wręcz przeciwnie. Ja lubię dyskusję i lubię ludzi, którzy się nie zgadzają, bo bardzo często właśnie w ten sposób poznaję odmienne punkty widzenia, a często również zastanawiam się nad swoim własnym punktem widzenia i go weryfikuję. To tymczasem, bo słyszę szeleszczenie torebki z bułkami, świeżymi zresztą, więc idę jeść bułki świeże z serem. To na razie, pa.